Dzień dobry kochani, witam się w kolejnym filmie na naszym kanale. Jesteśmy sobie w Zelgniewie u Adriana rodziców i jedziemy zaraz gdzie?
Frajera. Dupa.
Do Sieka. No powiedz, gdzie jedziemy.
Do sieka jedziemy, do sieka!
Zwiedzać skansen, malować pisanki starodawnymi sposobami, yy, robić palmę wielkanocną z krepy.
Siłowy paczka? Nie robiliśmy w zeszłym roku.
Ale też można. Adrian będzie ubijał masło, tak jak wtedy, jak był mały.
Nie pamiętam tej sytuacji.
Ale masz zdjęcia podobno.
No, chyba mam, ale nie pamiętam.
Więc jedziemy zobaczyć, jak tam wygląda. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj i dzisiaj będziemy sobie zwiedzać. Później pojedziemy jeszcze do Piły. Pojedziemy zatankować. Na lumpa już nie zdążymy, więc tam nie pojedziemy. Adrian wyszedł z domu i Kapsel patrzy za nim.
Jaki piękny widok, nie?
Nie.
Tu jest wejście, ale nie wiem, wygląda na zamknięte. Ej, co jest? Mam nadzieję, że to będzie otwarte. Co, jednak wróciliśmy z powrotem. Okazało się, że zamknięte tam jest. Są tylko jakieś warsztaty, na które trzeba się wcześniej umawiać. I takie otwarte wydarzenie, gdzie będzie festyn. Będzie kiedy? dwunastego?
Za dwa tygodnie.
Za dwa tygodnie. Ale to dwunastego nie mówi, czy trzynastego?
No który z tych, no.
No w weekend dwunastego czy trzynastego, ale wtedy prawdopodobnie, no tydzień przed świętami.
Cicho.
Wtedy prawdopodobnie już nie będziemy mogli jechać. Czy pojedziemy?
Nie.
Ja biorę pierogi.
Czaisz?
Nie.
Sama, sama będziesz pić alkohol.
Pierogi. No i co? Tutaj jest moje ulubione piwo. Niebieska malina brzoskwinia, więc muszę je tutaj wziąć. Adrian bierze devolaja, tak? Wy co bierzecie?
Po hawajsku.
Kotlet po hawajsku i też devolaja.
Gość.
Gdzie możecie osobiście przekonać się o jakości wykonania działek i domu.
Piwo Shreka.
Niebieska malina i brzoskwinka.
Ale nie, nie, nie oszczędza. Nie oszczędzali soku.
No, dużo mam soczku. Ja takie lubię, bo ja szczyn nie piję zwykłego piwa.
Zaraz zobaczycie.
Wielki talerz masz, przyłóż rękę koło tego talerza.
No talerz duży. Masz nagrywanie.
Opowiedz, gdzie jedziemy teraz. Daj tu jakąś narrację.
Do sklepu. Później do skórki. Później do domu.
Po co jedziemy do skórki? Zobaczyć działkę.
No.
Nam się takie miejscowa podoba. Gdzieś za miejscowością w lesie.
Krop.
Pracownik kropa.
Nie świeci.
No one są takie, że się łatwo czyści, że się tak nie brudzą, nie? Ale to fajne właśnie jest ta taka rączka.
Jest tu też do...
Bo tak to się wrzynają nam te rączki, a te są fajne. I żółty by kapslowi pasował. Jesteśmy w polu.
No i ta droga jest do dupy. Nie, żebym was zniechęcał, bo kupicie jak chcecie, ale...
Oglądamy działki. Pod piłą.
Lusia z kapslem w oknie.
Przyszliśmy sobie na boisko. Adrian chciał pograć. Nie wiadomo, czy można grać, bo tam chłopaki chyba ochrzan dostają. Czeka, bo nie wie, czy ma korki założyć, czy nie. Ja sobie siedzę na kocyku z kapslem, z plecaczkiem, przyszedł, spakował się, bo coś tutaj robią. Przerabiają tutaj boisko, bo tu będą grać chyba jakieś Mistrzostwa Europy
Ta.
w Zelgniewie. Nie wiem, czy wiecie, ale Mistrzostwa właśnie Europy e, następne, które będą, odbywają się właśnie w Zelgniewie i robią tutaj boisko.
No i zobacz, jak mało jest trybun.
Przerabiają.
Także bilety będą szły raz dwa. Pokaż tam.
Limitowane tylko bilety. Trybuny macie tylko tam.
Łapeczki.
O.
Jak w parku.
Więc to są V I P miejsca. Tutaj są takie te. Postawili nawet taką wieżę ostatnio. Więc tutaj naprawdę rozwija się to wszystko. Pod Mistrzostwa Świata po prostu. No tutaj, tutaj się odbędą. No nie będę was oszukiwać.
Tak się zastanawiam, nie?
No.
To po chuj to boisko, jak grać nie można.
Ma koreczki ubrane.
Chodź.
A kapsel już się czai na piłkę. Idź szybko. Idź. Jezu, no co? Się przytulać chcesz? No już sobie weź tą piłkę, bo już ją przebiłeś.
Ale odjechałeś na koniec.
Patrz, Adrian, patrz kapsla. Ale na koniec gry. Dobrze, na koniec. Masz kapsel. Masz. No masz.
Z takim kurwa. No.
<laughs>
Chyba nie mógł ściągnąć teraz.
Do domu zanieść,
Idziesz?
O, już
tak?
Zobacz, zobacz, zobacz.
jego piłka.
Do domu zanieść.
Kiwka, kiwka, dawaj, kiwka, kiwka.
<laughs> Spadło mi.
O, Boże.
Nie, bo nie jest otwarte.
Wstrząsnęło się.
<laughs>
Patrz, łapie ogień.
No ty jesteś normalny?
Spaliłem włosy. <laughs> Haha, żartuję.
No, co niektórzy się palą włosy, co ten, głowę palą.
Co, babcia spaliła sobie głowę?
No, dziadek palił yy, gałęzie. I babcia oczywiście w koło ogniska sobie chodzi, nie?
A.
Za chwilę wiatr zawiał i prosto na babcię. I za chwilę babcia wchodzi i mówi tak. Zobacz, chyba trochę sobie włosy spaliłam. Ja patrzę, ona szbaranek.
Tam podmuch wiatru był, wiesz, normalnie tak paliło się, tylko
Bo się kręcisz jak smród w gaciach, no
No i tak
Ale
co masz?
obeszła, obeszła, nie?
całkiem blisko ogniska.
No.
Mhm.
Nie przybliżaj mnie, bo wiem, co robisz.
Gdzie?
Ale tak ładnie wygląda.
Chcesz coś zobaczyć?
Mhm.
Ej, bo jeszcze zimno jej.
<laughs> Zamknięte. Za to, że była niegrzeczna.
No wpuść ją.
Julka, teraz będziesz... Be, teraz wymyśliłam, że to jest taki sposób na ciebie.
Raz, już tam!
Mama będzie ci zamykać na balkonie, jak będziesz niegrzeczna.
No ty tam idziesz teraz, już raz,
O.
Spadnie, bo mi kwiata zwali.
raz. Raz ty tam idziesz, nie pchaj się tutaj nawet, tylko nie idziesz. Dalej, ty już dalej, tak.
Zadyma.
Już raz. Teraz taka polewa z ciebie. Nie, odejdź ode mnie, nie dotykaj mnie w ogóle. Dalej, tam, już, na balkon. Puść mnie!
Jaka wściek...
O mamo, to boli, no. Boli.
Chcesz iść jeszcze raz na balkon?
Nie, teraz ty idziesz tam.
No to ty jeszcze raz ty idziesz w takim razie, jak tak gadasz.
No, nigdzie nie idę.
Adrian, wyprowadź ją.
No to idziemy.
O, ona jest straszna! No to sobie posiedzimy, cóż masz zjedz ciasto.
Jezu, <laughs> i ci czaszkę wciska.
Patrz, ile mamy tych. Całe te torby. Są same albumy.
Tam będziemy wszystko, wszystko będziemy dzisiaj oglądać?
Tak. I cała rodzina się z niego śmieje, bo zobaczcie, jakie siedzę.
Tyle jest wszystkich albumów. Telefon na podłodze, Oliwka, wstydziłabyś się.
Adrian pilnuje winek, bo mama chce nam zabrać.
Mama, oddawaj, powiedz, że ma oddać. Szybko teraz, ma szybko, szybko.
Nie, nie!
Szybko teraz!
Nie!
Julka, zabieraj te gry.
Mama, mama, za, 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 mama, za, jak się ewakuuje.
I puszczy, bo zaraz się skończy.
Wróciliśmy już do domu, Adrian poszedł się właśnie myć, a ja chciałam wam jeszcze na szybko pokazać czekolady, które Adriana tata przywiózł nam z Niemiec, bo go poprosiliśmy. To są te same czekolady, które kupiliśmy w Holandii, tylko my kupiliśmy taki malutki zestaw i tą, którą robiliśmy sami w Holandii. To udało się Adriana tacie kupić takie w Niemczech nam. I taką zieloną. Kurczę, nie pamiętam, jakie to były smaki, bo tu jest napisane po niemiecku, więc nawet tego nie rozczytam, ale to jest taka mniejsza, taka fioletowa mniejsza, ona była chyba z jakimś preclem. I taka ciasteczkowa większa. Tej nie jedliśmy, w ogóle nie próbowaliśmy. I jeszcze mieliśmy taką większą słony karmel, ale oczywiście już ją zjedliśmy. Daliśmy jeszcze właśnie Adriana rodzicom do spróbowania, mojej mamie i <laughs> tak się rozeszła ta czekolada, więc zostały nam takie trzy. Polecam wam je, naprawdę. Są dobre. Ma, znaczy mojej mamie nie smakowała, wypluła ją. Ale innym smakowały i są dobre. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Ja za chwilę też już idę się myć, zbieramy się do spania. Jesteśmy zmęczeni po zmianie czasu, więc idziemy spać. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!